Przez tą ulewę, przez to, że studzienka została zapchana, w ogóle zasypana, bo ostatnio jak kopali, to ją w ogóle zasypali, nie była drożna. Przez to woda wdzierała się z góry, zamiast spływać dołem, no to wlewała się całkowicie tutaj. Z góry szła, z dołu szła i tak wszystko z do domu.
I proszę mi powiedzieć, i, i teraz jak? Tu w sumie mieszkanie pani zalało.
Tak, zalało mi mieszkanie, normalnie centralnie woda się wlewała przez drzwi, wlała mi się do, do korytarza, zaczęła się wlewać do kuchni, ale dzieci jakoś ciuchami zabezpieczyły, żeby tam już do pokoju się dalej nie wlewała, no i do, do syna do pokoju się całkowicie już zaczęła wlewać, nie? No to też zaczęli rzucać tymi ciuchami, żeby to więcej szkód nie narobiło, nie? Drugi syn znowu zaczął worki ustawiać, układać, żeby się dalej ta woda nie wlewała. Zaczął tam worki ustawiać, w ogóle robić drożność dla tej wody, żeby ona miała jakieś ujście. No i dzięki tego, że dzieci były w domu, no to mnie całkowicie nie zalało.
I teraz proszę mi powiedzieć, jaka jest przyczyna tego, że, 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 ta woda, że ta woda po prostu nie odpłynęła?
Że nie ma w ogóle drożności ta woda, nie ma, nie ma gdzie spływać. Nie ma tych, tych yy, rowów melioracyjnych, nie ma nic. Nie ma nic i ta woda sobie po prostu znajduje sobie ujście tam, gdzie sobie chce.
No i wiem, bo pani opowiadała wcześniej, że były tutaj przedstawiciele władz gminy.
Były i no co, no nic tutaj nie zrobią.
Jak, jak władze na to zareagowały?
Nic tutaj z tym nie zrobią, z tamtym obiecali, że zrobią cokolwiek, że zgłoszą to, bo to niby jest droga powiatowa, nie? No, że zgłoszą tam do powiatu, żeby niby coś tam zaczęli robić. Ale z tą drogą mi nic nie zrobią.
A dlaczego?
Dlatego, że to jest niby za wąskie, nie ma, nie ma jak zrobić tych rowów, nie ma, nie mają, nie mają nic. Powiedziałam, że tego, że on mówi, żebym sobie to sama zrobiła. Ja mówię, no to dajcie mi na to pieniądze. Ja mówię, ja to zrobię, bo mnie nie stać na to. Nie stać mnie z mojej pensji. No to mówi, że oni nie mają. Nie mają i nic mi nie zrobią.
A proszę powiedzieć, a proszę mi powiedzieć, bo yy, tutaj wójt pani poradził, żeby pani się udała gdzieś o pomoc, tak, do gminy. Jak, jak to wyglądało?
Tak, do, do opieki.
Jak, jak...
No to no przeczytała to, przyszli sobie, stwierdzili, że kilka paneli mogą, mogą, czyli że można tylko kilka paneli wymienić. Nie, bo to kilka jest zniszczonych i na tym koniec, nie? No ale ja mówię, no to jak? Mówię, no to co, wymienię te kilka sztuk, a ja mówię, a co ja, skąd ja mogę wiedzieć, co ja, co ja mam tam pod, pod tymi panelami? To przecież tam na pewno jest gnój. Przecież to trzeba wszystko zerwać. Zerwać, wysuszyć. No i nie wiem, mają dzisiaj jeszcze raz przyjść i spisywać cały ten protokół. No oczywiście, no zobaczymy, jak to będzie, nie?
A wcześniej mi pani opowiadała, że jeżeli chodzi tutaj o tą drogę, przy której pani mieszka, to co wójt powiedział, że ma pani miałaby sobie zrobić to odwodnienie na własny koszt?
Mhm.
Czy...
Tak, na własny koszt. I na własny koszt, i na własną odpowiedzialność, bo jeżeli mi samochód się wrypie w rów, no to będzie moja wina, bo to ja se zrobiłam.
A dlaczego?